Siema, witam was na moim kanale Kibic Stali Gorzów. No niestety dzisiaj mój kanał stoi pod znakiem zapytania. Jeżeli będę miał inne dane, bo dostanę nowy telefon znowu. Jeżeli będę miał inne dane, to zapowiem na innym kanale, że raz na zawsze kończę już z kanałem YouTube, ale jeżeli będę miał te same dane, to zostanę, więc ten kanał zostaje po prostu pod znakiem zapytania. Trzymamy kciuki, że uda mi się przesłać dane inne, bo trzeci raz mi się kanał nie chce zakładać. Mam już dość. I nagle, kiedy byłem blisko na sam szczyt, mama mówiła, że mi telefon, ale jak coś, już nie będę chyba nagrywał, ale zobaczę. Zobaczę. To oczywiście pa.